Uwaga, nie mrugamy.
A jednak nie, jednak się uspokoił, to była tylko zagrywka. Ferrari się śmieje. Ferrari się cały czas śmieje, low kick. I dalej uśmiech u Amadeusza. Polak skupiony. Mimo tego całego gniewu jest bardzo skupiony.
Troszeczkę nonszalancko, rączki na dole u Ferrariego.
Tak, on tak za każdym razem walczy. On mówi, że nie boi się przyjąć ciosów. On wie, że bije bardzo mocno. Teraz Polak go wyśmiał, mówi coś do niego. No tutaj konflikt raczej nie stopuje. Tu się zaostrza ten konflikt.
I znowu low kick.
My już chyba nie chcemy dzisiaj widzieć low kicków na łydki.
Dużo dzisiaj tego było.
Co teraz? Ach, weselniak. Czyli jednak można ćwiczyć, można rozwinąć technikę, ale potem wraca wszystko do siebie.
Naszy markuje Polak.
Panowie, tu miała być bójka, a wy czekacie. Ach, chciał znokautować. Co za wojna!
Ale kontra!
Ale świetnie!
Próba obalenia!
Oj, trafił podbródkowym!
Pięknie! O!
Co za bomby! Trafił tutaj pięknie, najpierw obronił obalenie Ferrari. Naprawdę nieźle to wyglądało.
Patrz, dalej tam ktoś krzyczy do niego.
Panowie są naprawdę identyczni. Mi się wydaje, że gdyby nie byli wrogami, byliby najbliższymi przyjaciółmi. Ale oni po prostu nie są w stanie znieść się sami. Tak to wygląda. Jedno zwarcie już było, czekamy na kolejne. Mocny low kick na łydę.
Aj, trafił dobrze tym low kickiem w tą łydę.
Po raz kolejny Polak. Tutaj były kłótnie o wagę. Ależ trafił teraz Polak. Jaki podbródkowy od Ferrariego.
I odpalają!
Ale tylko musnął twarzy Polaka, bo gdyby trafił, to... Aj, ta głowa poleciałaby daleko.
Zmienia pozycję, chyba boli go noga.
Cała siła włożona w te ciosy i u jednego, i drugiego.
Albo tutaj markuje wejścia w nogi, ale daleko.
Co zrobi Polak?
Ferrari się śmieje.
Nie trafia tym low kickiem. Ferrari w ogóle nie trzyma gardy.
Ale może się to źle na niego skończyć.
Polak ciągle ręce.
Ja myślę, że jak Polak się wstrzeli i go trafi, to będzie...
Trafia Polak! Piękny lewy. Przestrzelony low kick znowu. Oj, cios za cios.
I wymiana.
Jednak przyznajmy to od razu. Zdecydowanie lepiej technicznie bije Adrian Polak. Tak jak w pierwszym pojedynku, a Ferrari pruje powietrze.
Rusza z tymi cepami z dołu.
Oj, trafił lewym! Ferrari straszy Polaka.
Ale zamachy z dołu. Bardzo widoczne te zamachowe Ferrariego.
High kick. Ależ to jest gra psychologiczna, 35 sekund. Ogląda się to niczym spektakl, jak w teatrze. Który z nich wygra tę rundę? I
No i wchodzi po nogi, ale rozrywa.
obaj panowie są dobrze przygotowani defensywnie, jeżeli chodzi o zapasy, ofensywnie im nie wychodzi na razie.
Uchwyt. I weselniaki latają.
Co za bomby! Ale nie trafiają. Gdyby się trafili, to byłby koniec pojedynku.
Coś sygnalizuje jaja. Było kopnięcie poniżej pasa chyba.
Chociaż krew leci od Roślika z nosa.
Nie, nic się nie dzieje.
Polak musiał trafić teraz chyba też.
I lecą cepy bomby! Śmieje się Ferrari.
Nos rozbity. Koniec pierwszej rundy. Nie wiem, czy nie jest dużo gry psychologicznej między nimi.
Pozdrawiamy Mateusza Borka, fanatyka sztuk walki. Jest i z nami.
I druga runda. Adrian Polak Polański, Amadeusz Ferrari. Na pewno Ferrari nie będzie chciał doprowadzić do decyzji sędziowskiej, ponieważ on się czuł wtedy oszukany. Kilkakrotnie Adrian Polak toczył bliskie pojedynki, aż w końcu stało się to memem, że nieważne kto walczy, zawsze decyzją sędziowską wygrywa Adrian Polak. Ferrari nie chciał do tego dopuścić. Zapowiadał knockout. Ale jeżeli będą tak stali i nie walczyli ze sobą, to do tego knockoutu nie dojdzie. Czekamy na te wymiany, panowie, bo naprawdę fajnie się to ogląda. Ciekawie. Ferrari prowokuje. Zaraz będzie wymiana. Czają się na siebie zawodnicy.
Ale trafia! Wow!
Co za knockout!
Co tu się stało?
Ale proszę państwa, tam było kopnięcie.
Upadający!
Nie wiem, czy...
Ale ciężki!
Jaki knockout! Adrian Polak leży sztywny, wręcz nieprzytomny. Spokojnie, on się zaraz obudzi. Ale nie wiem, czy to kopnięcie było legalne, bo sędzia Bronder od razu pokazał, że...
Ale moim zdaniem to było w locie. Moim zdaniem to było w locie.
Tak, bo po tym uderzeniu, wytłumaczmy zasady, jeżeli są złamane 4 punkty podparcia, to nie można kopać. Polak dostał potworne kopnięcie, potworne na szczękę.
On już upadając dostał kopnięcie.
Pozycja boczna, teraz u Polaka jest tutaj próba przywrócenia go do przytomności. Spokojnie, wszystko się uda, nie bójmy się tego, to się skończy dobrze. Takie rzeczy zdarzają się w MMA. Ale niesamowite kopnięcie Ferrariego. Nie kopnięcie, przepraszam, bo nie wiem, czy ono było legalne, ale nieprawdopodobny prawy. Polak był już po tym prawym znokautowany, a to lewe, ten kopnięcie po prostu...
Tak, on już leciał i jeszcze... Niesamowicie, to jest ciężki knockout.
Tylko co zrobią sędziowie?
Zobacz, do tej chwili, do tego momentu nie mogą dobudzić tutaj Polaka.
Nie, to doszło idealnie. Jeżeli głowa po podbródku... Zobaczmy jeszcze raz.
Mamy analizę, patrz, spójrzmy teraz w spowolnionym tempie.
Tu prawy, knockout, knockout, to już nie było co dobijać.
Patrz, tu już
I tutaj, no nie!
No zobacz, ręce są w górze, ręce były w górze, ale to jest...
Ale tutaj zostawmy to sędziom, panie i panowie.
Tak?
Brutalnie, jeżeli głowa odchyla się przy uderzeniu tak mocno, to zawodnik z automatu mdleje, ale proszę państwa, Polak, nie wiem, czy tam się nie pouszkadzały kręgi szyjne przy takich uderzeniach są.
O kurczę, no.
Widzimy, że tutaj nosze. Co za kopnięcie, tylko czy to było legalne, czy nie? Tego dowiemy się już za chwilę.
No.
Za chwilę pójdę do oktagonu, będziemy wiedzieli wszystko.
Moim zdaniem na moment dotknął jakby tymi bezwładnie rękoma, ale w momencie kopnięcia nie było dotknięcia ręką parteru. Nie wiem, no powinien się zatrzymać. Widział, że zawodnik leci nieprzytomny, no ale to w ferworze walki, no nie wiem, to będzie ciężka decyzja. Ciekawe.
Ferrari triumfuje, zaraz się wszystkiego dowiemy. Tutaj kłóci się z panem Pawłowskim. Sędzia mówi, że to było nielegalne. Mirek Okniński, prekursor MMA w Polsce, krzyczy na sędziego Brondera, Tomasza Brondera, że to jest niesłuszna decyzja. Oj, Mirek tutaj się zirytował, a Adrian Polak wybudzony. Nie wie chyba, co się stało, nawet na pewno nie wie, co się stało.
Wrócił z zaświatów Adrian Polak.
Wyjdźmy, ja idę. Słuchamy Arkadiusza Pawłowskiego. Ferrari jest wściekły.
Bocian! Filipek! Idę, kurwa, po was wszystkich i was zabiję, kurwa!
Mamy już tutaj żywego Adriana Polaka, doszedł do siebie. Adrian chyba chciałby jeszcze walczyć, no ale już jest po wszystkim.
Drodzy Państwo, Adrian Polak wstał!
Chcieli go wynieść o noszach, ale Adrian Polak protestuje.
Wielkie brawa, wielkie brawa dla Adriana Polaka! Zapraszamy obu zawodników do werdyktu. Adrian, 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 chodź do werdyktu, chodź do werdyktu. Amadeusz, Amadeusz, chodź. Wielkie brawa, drodzy Państwo, tego nikt się nie spodziewał. Szacunek po walce, naprawdę. No takiego rozwiązania, takiego rozstrzygnięcia chyba nikt się nie spodziewał i takiego pokazu fair play.
Cały czas czekamy na decyzję, bo troszeczkę kontrowersji się tutaj nam pojawiło. Najważniejsze, że chłopaki pokazują w sobie wzajemny szacunek i to jest, myślę, na ten moment najważniejsze.
Zapraszamy do werdyktu, chłopaki, do werdyktu, chłopaki, chodźcie. Do werdyktu, chodźcie, do werdyktu. Amadeusz, Adrian, chodźcie do werdyktu. Drodzy Państwo, zwycięzcą przez dyskwalifikację po nielegalnym kopnięciu w parterze Adrian Polak Polański!
Wow.